Hej, z tej strony Rost, w dzisiejszym materiale pokażę wam wszystkie etapy z zadzwoń do naszego pana Burgerka, restauracji dokładniej. Ale zanim jeszcze pokażę wam, jak tą misję zrobić, to zachęcam was do pobrania takiego właśnie oto awatara z linku znajdującego się w opisie tego materiału. Jest to awatar specjalnie z okazji 20 tysięcy widzów na moim kanale, przygotowany prosto dla was. No a teraz udajemy się w miejsce, gdzie znajduje się pierwszy telefon. Pierwszy telefon znajduje się na tej oto górce, dokładniej w tym miejscu. Jest to koło zgubnych ziemi, więc jak tam dotrę, to widzimy się z powrotem. Okej, a więc jak już widzicie, jesteśmy na miejscu i tutaj znajduje się nasz biały, piękny telefonik, dzięki któremu możemy zadzwonić do naszego pana Burgerka. Weźmiemy sobie jakąś broń, żeby sobie ładnie tam literki klikać. No, kałaszek może być. Także dzwonimy. Numer do Burgerka znajduje się tutaj. Jest to 5, 5, 5, 0 i jeszcze jedyneczka. Co nie 1. Możemy na tym stać generalnie, tylko będzie nas obracało. 5 i 2, w ogóle fajnie nas tak obraca, co nie? Dobra, a teraz lecimy do kolejnego telefonu. Nasz następny telefon znajduje się w tym oto miejscu, także kiedy tam dotrę, widzimy się z powrotem. Dotarliśmy w końcu do naszego telefonu. Tym razem dzwonimy do pizzerii pana Pomidorka. A więc numerek do pizzerii pana Pomidorka to jest 5, 5, 5, 0. Wow, ale nas obróciło, co nie? 1, 9 i boom. Ale to jest fajne, fajne kręcenie. 8. I zadzwoniliśmy do pizzerii pana Pomidorka. Jak wykonacie tę misję, no to dajcie znać w komentarzu. Ogółem dajcie znać, czy wam pomogłem, bo pewnie lokalizacji tak szybko nie znaliście. Oczywiście filmik jest nagrywany przed publikacją tych wyzwań, a więc w tym filmie to było na tyle. Jeśli wam się spodobało, to zostawcie kciuka w górę, ponieważ każdy jeden like, jaki zostawicie pod tym materiałem, to jeden frag, jaki ustrzelicie już w najbliższej gierce. A teraz bez zbędnego przedłużania, dziękuję wszystkim za uwagę i pamiętajcie, żeby w komentarzu na dole napisać, czy jesteście Team Burgerek, czy Team Pomidorek. A teraz się z wami żegnam, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Hej!